Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć o tym, jak należy przygotować lakier w naszym samochodzie przed położeniem wosku. Myślę, że pora jest bardzo odpowiednia. Przed nami okres jesienno-zimowy. W sumie jesień już mamy, więc fajnie by było zabezpieczyć nasze auta przed zimą. Co nam daje takie zabezpieczenie? Oczywiście przede wszystkim to, że lakier będzie w pewnym stopniu zabezpieczony przed warunkami atmosferycznymi, czyli tak bardzo degradującą nasz lakier solą drogową chociaż. Kolejna sprawa jest taka, że po prostu będzie on się lepiej mył. Będzie nam łatwiej domyć nasze auto, a to już jak najbardziej jest na plus moim zdaniem. A więc tak, ja sobie przygotowałem w kilku punktach, co należy zrobić, e, aby przygotować ten nasz lakier pod położenie wosku. Zaraz Wam te punkty przedstawię i w międzyczasie będziecie widzieć przebitki z filmu, jak właśnie to robiłem. Myślę, że taka forma filmu będzie dla Was bardzo ciekawa, a na końcu pokażę Wam na jakiejś części mojego auta, jak właśnie dany wosk zaaplikować. Więc zapraszam. Dobra, czyli tak jak za chwilę zobaczycie na przebitkach, <clears throat> aby przygotować nasze auto, nasz lakier pod wosk, najpierw musimy dokładnie nasze auto umyć oraz wykonać dekontaminację. Ja to zrobiłem na myjni bezdotykowej, tak jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewnie z Was robi. E, wjeżdżając na myjnię, najpierw spłukałem sobie cały lakier, aby ten luźny brud spłukać, piasek i tak dalej. Następnie e, całe auto e, przeleciałem pianą. Tą pianę na chwilę zostawiłem, aby ten e, mocniejszy brud na spokojnie sobie zmiękczyła.
Kolejny krok. Spłukałem całą pianę. W tym momencie, tak jak widzieliście, ja mam wiadro z separatorem, czyli nie muszę myć na dwa wiadra, bo cały brud z rękawicy zostaje mi na dole tego wiaderka. Nie zbieram go ponownie rysując lakieru. Jeżeli nie macie takiego wiadra, można się spokojnie posłużyć dwoma wiaderkami, w którym w jednym mamy zwykłą wodę, w drugim mamy wodę z szamponem. Nie polecam używać e, szczotek, które są tam na myjni, bo jak wiemy, one mają w sobie nie dość, że kupę brudu, kupę piachu, to jeszcze bardzo fajnie i skutecznie rysują lakier naszego auta. Po myciu ręcznym całe auto znowu spłukałem. Chwilę odczekałem, aż e, ta woda po płukaniu częściowo mi po prostu skapie z tego auta, może tak powiem. No i zastosowałem preparat, który pozwolił mi rozpuścić opiłki e, metaliczne oraz e, zastosowałem preparat na smołę. Dałem tym produktom dosłownie chwilę, aby sobie popracowały, bo u mnie na lakierze naprawdę nie ma tego dużo. To było bardziej po to, żeby Wam pokazać, że trzeba to zrobić. Przynajmniej wypadałoby to zrobić. No i co? Ponowne spianowanie auta lub jeżeli chcecie, możecie wtedy jeszcze raz ręcznie umyć całe auto, wszystko ładnie spłukać. I tutaj dość istotną rzeczą jest, że należałoby auto w tym momencie osuszyć. Jeżeli do garażu czy do miejsca, gdzie będziecie woskować, macie kawałek dalej, fajnie by było ten lakier już na myjni osuszyć, wyjechać sobie gdzieś obok, żeby innym nie przeszkadzać, wziąć e, ręcznik i po prostu całe auto wysuszyć, tak aby ten lakier podczas drogi e, nie był mokry, żeby jak najmniej tych e, takich zanieczyszczeń do niego przylgło.
Kolejna sprawa jest taka, że jeżeli chcecie, aby ten wosk jak najdłużej Wam wytrzymał, w tym momencie powinniście Wasz lakier wyglinkować. Pozwoli to na usunięcie tych bardzo przyległych do lakieru zanieczyszczeń i pozwoli to bardziej związać się e, produktowi, który będziecie nakładać na Wasz lakier, z podłożem, czyli z tym lakierem.
I tutaj jest dość istotna informacja, jeżeli będziecie wybierać jakąś tam glinkę, fajnie by ta glinka była glinką delikatną, bo pewnie nikt nie będzie pod wosk potem robił korekty, więc ta glinka musi być delikatna, bo agresywna glinka potrafi skutecznie porysować lakier. No i przede wszystkim glinka musi chodzić po wyrobieniu jej oczywiście na mokro. Możemy w tym celu użyć produktów przeznaczonych do glinkowania auta, które nadadzą tej glince poślizg, ale ja sam od siebie nie widzę różnicy pomiędzy zwykłą wodą, szamponem samochodowym. W tym momencie, jeżeli zdecydujecie się na glinkowanie tego auta, należałoby po całym glinkowaniu znowu auto ręcznie umyć, a przynajmniej spłukać. Dobra, jeżeli nie chcecie używać glinki, możecie też użyć cleanera pod wosk. Jest wiele takich produktów, są cleanery ścierne, które usuną Wam troszkę tego zmatowienia, jeżeli auto ma parę lat. Te zmatowienie wiadomo, że tworzy się choćby od nawet słońca, więc już nada to już wtedy yy, waszemu autu takiego lekkiego błysku, co potem fajnie spotęguje wosk, który nałożycie na te auto. I też dość istotna sprawa, po tych etapach, które już powiedziałem, auto, lakier w dotyku powinien być gładki, przyjemny, nie powinien być taki tępy. Jeżeli jednak chcecie pominąć temat glinkowania lub użycia cleanera, w tym momencie właśnie powinniśmy przejść do procesu odtłuszczenia naszego lakieru. Ja ze swojej strony mogę polecić T sześć Cleanet. Możecie użyć produktu typu Wipeout lub po prostu rozcieńczonej I P Y. Ważne, by ten lakier był jak najbardziej jałowy. Dobra, i w tym momencie teoretycznie, no i w sumie też praktycznie nasz lakier jest gotowy do użycia wosku. Jak aplikować wosk? Zaraz Wam pokażę. Po ostatnim odcinku, o którym wspomniałem, że na temat Ceramikkera kręcą się filmy, a mi się butelka kończy. Odezwali się panowie. Dostałem e, nową butelkę, sam produkt Ceramikker, mikrofibra i tu z tego co kojarzę, to chyba mikrofibra jest większej gradacji niż ostatnio. Nie wiem, gdzie mam tą, która była ostatnio, ale tak mi się wydaje, że chyba jest yy, grubsza i w sumie nawet fajnie, bo będzie lepiej się docierało. No i oczywiście mamy aplikatorek. Więc skoro dostaliśmy to, to z tego skorzystamy i pokażę Wam za chwilę, jak na odpowiednio przygotowany lakier nakładać wosk. Od razu sprawdzimy sobie skuteczność działania tej mikrofibry, bo z tego co, jak mówiłem, wydaje mi się, że ona jest inna niż była ostatnio, więc sprawdzimy sobie jej skuteczność. No i co? Idziemy woskować. Dobra, ja nie będę sobie tutaj woskował całego auta, bo tutaj chodzi tylko o to, by Wam pokazać, jak to wykonać. E, zrobię sobie, powiedzmy, tutaj ten błotnik. U mnie na tym aucie jest testowane tyle kosmetyków, że naprawdę nie ma sensu całego <laughs> auta woskować, bo tu praktycznie wszędzie coś jest. W każdym razie auto mamy przygotowane pod wosk. Tak jak widzicie, teraz cały ten lakier sobie odtłuścimy, więc na fibrę nakładamy sobie, tak jak wspomniałem, T sześć Clineta. Czekamy chwilę, aż produkt nam sobie odparuje. Jeżeli stosujecie twarde woski, no to wiadomo, że nabieracie sobie na aplikatorek, nakładacie, tak, kolistymi ruchami, lub jeżeli producent zaleca, no to krzyżowo. I też nie jestem zwolennikiem czekania na to, aż wosk wyschnie zgodnie z instrukcją, która jest na opakowaniu. Są różne warunki, e, temperatury, wilgotność. Zawsze zróbcie sobie test palca. Jeżeli zobaczycie, że Wam się jeszcze ciągnie, marze, zostawcie go jeszcze na chwilę. Nie docierajcie go. Jeżeli weźmiecie palcem i już e, pod spodem będziecie mieli fajny błysk, wtedy wosk moim zdaniem jest gotowy do dotarcia. Więc tak, ja dzisiaj użyję sobie wosku płynnego. Tak jak mówiłem, wykorzystam sobie e, wosk firmy Ceramikker. Dobrze należałoby go wymieszać. Kilka kropel na aplikatorek. Wiadomo, że już potem tych kropel możecie dawać mniej, no ale ze względu na to, że aplikator jest świeży, dałem trochę więcej, bo pewnie trochę tego produktu wejdzie w aplikator, zanim on się, że tak powiem, namoczy. No i Zaraz nie będę miał czego tutaj aplikować. Woski generalnie aplikujemy bardzo cienko. Ja tutaj, wiecie, jak robię kawałek, tylko to ja tego wosku tak bardzo nie rozciągam, więc u mnie jest go zawsze za dużo. No i co? Wosk mamy nałożony, teraz nie zostaje nam nic innego, jak tylko chwilę poczekać, aby ten wosk nam wysechł i bierzemy się za jego dotarcie. Ok, tak jak widzicie, u mnie wosk nadaje się już do dotarcia, więc użyjemy sobie mikrofibry z zestawu. No i zabieramy się za docieranie. I w taki oto sposób bardzo szybko nasz lakier mamy zabezpieczony przed warunkami jesienno-zimowymi. I jak sobie możecie potem sprawdzić w dotyku, ten lakier jest bardzo śliski, nie jest tępy i właśnie generalnie dlatego auto będzie się dużo łatwiej myło. Ja czekając tu około sześciu minut, aż ten produkt mi odparuje, spokojnie mógłbym go nałożyć na jedną stronę auta i potem wziąć się za polerowanie, więc cały taki zabieg, myślę, że osobie niewprawionej zajmie około dwie godzinki. Komuś, kto ma dobre obroty i fajne ruchy, powinien godzinkę spokojnie zająć. Więc cała impreza trwałaby około dwóch godzin. Myślę, że w tym odcinku pokazałem Wam krok po kroku, jak przygotować lakier do nałożenia w wosku oraz jak aplikować sam wosk. Na pewno posługując się tym materiałem, śmiało sami dacie radę zabezpieczyć swoje auta przed warunkami jesienno-zimowymi.